Witajcie w rok dwa tysiące dwudziesty drugi. Wjeżdżamy naprawdę z impetem, można powiedzieć z takim ostrym rozmachem. Bo dziś samochód, którego nazwano, uwaga, kosmiczna gwiazda. Przed Wami Mitsubishi Space Star, rocznik dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Ta generacja Space Stara jest na rynku dość długo, bo od dwa tysiące trzynastego roku. Jest to małe, proste i solidne auto z segmentu A, którym możemy sobie sprawnie kicać po mieście. Ogólnie ten samochód, mimo iż jest to rocznik dwa tysiące dwudziesty pierwszy, także świeżynka, to jest on zrobiony według starej szkoły, takie sto procent J D M. Więc jest to auto bezproblemowe, takie po prostu do jeżdżenia mega sprawiedliwe. Pod maską mamy tutaj prostą, trzycylindrową jednostkę benzynową pojemności jeden dwa, która generuje siedemdziesiąt jeden koni mechanicznych oraz sto dwa niutonometry. No do miasta to przecież styka, tym bardziej, że ten silnik skonfigurowany jest w tym egzemplarzu z automatyczną skrzynią biegów C V T. Samochód ten w takiej konfiguracji waży jedynie dziewięćset osiemdziesiąt pięć kilogramów i dzisiaj sprawdzimy sobie, ile jest on w stanie spalić najmniej w cyklu miejskim. No producent deklaruje, że powinniśmy tutaj uzyskać wynik na poziomie pięć i dwa litra. Myślę, że możemy ruszać. To co? Możemy zaczynać. Odpalamy bestię. Już kluczyk wkładam. I pierwsze, na co zwracamy uwagę, to to, że trzycylindrowa jednostka w tym samochodzie naprawdę pracuje kulturalnie. No pierwszy raz jak wsiadłem dzisiaj do tego samochodu, zatrzymałem się na światłach, to nawet myślałem, że jest tutaj system start-stop. Proszę bardzo. Silnik w ogóle tutaj no chodzi sobie jak taka cichuteńka maszyna do sy-, do szycia. Nie sprawdziłem tego, czy jest na wtrysku bezpośrednim czy pośrednim, ale prawdopodobnie pośrednim, więc jest tutaj możliwość też zamontowania instalacji gazowej. No i cóż, wrzucę sobie od razu D. Jest to skrzynia C V T, która nawet ma tryb sportowy D S i tutaj obroty, wtedy silnik jest trzymany na wyższych obrotach, czy nawet jest tutaj tryb low range, także chyba dociągania przyczep, coś takiego. No tutaj skóra, tutaj skóra, ale jest to powiedzmy taka pośrednia wersja wyposażenia, bodajże Invite, czyli zaproszenie, zapraszamy do jazdy.
No warto też zaznaczyć, że wiadomo, nie jest to B M W M cztery czy coś takiego, a po prostu taki mały samochodzik do śmigania sobie po mieście, ma być wdzięczny, ma nas przemieszczać i tak dalej. I ogólnie taki, takie Mitsubishi w bazowej wersji jest chyba jednym z najtańszych samochodów na rynku, jeśli chodzi o samochody nowe. No i cóż, jeśli chodzi tutaj o eco-feature'y, no to nie mamy systemu start-stop. Patrzę, czy kamera shit na moim czole nagrywa, ale nagrywa. E, jedynym chyba eco-featurem jest tutaj kierowca. No i ciekawa praca skrzyni biegów C V T, bo tak chodzi ona troszeczkę inaczej niż przykładowo w Priusie. No ale nic. Kasujemy zużycie paliwa. Nie ma tutaj średniej prędkości. Także wyliczymy sobie to z czasu nagrania. No i ruszamy. Zobaczymy, jak sobie Mitsubishi Space Star w próbie ekodrivingowej poradzi. Muszę przyznać, że jak na auto z segmentu A, w środku jest całkiem sporo miejsca. No ja mam dwa metry wzrostu, mieszczę się tutaj bez problemu. No wiadomo, kierownicę można, może przydałoby się troszeczkę bardziej wysunąć do siebie, ale się nie da. Chociaż jest ona regulowana, ale chyba tylko w pionowej płaszczyźnie. No nie będę już jej przestawiał, bo wtedy kamerę tutaj będę musiał ustawić od nowa. Ale zobaczcie, ile tutaj miejsca mam na nogi, na kolana w segmencie A. Nawet na łokieć nie jest tutaj aż tak wąsko strasznie. No jest wąsko, ale nie ma takiej przesady. Warto też wspomnieć, że tutaj jest wykończenie jakąś tkaniną. Ten fragment boczka drzwiowego i tutaj podłokietnik, no środkowego nie ma. Skóra, skóra, wiadomo, taka ekologiczna. Jeśli chodzi o wyposażenie, to jak się okazuje, taki Space Star, e, mógł być dość bogato wyposażony. No my tutaj mamy akurat, e, powiedzmy taki pośredni poziom wyposażenia. O, tutaj sobie zwolnimy, bo jest ograniczenie. Ale mimo wszystko na pokładzie mamy no co? Półmultifunkcyjną kierownicę, Bluetooth, który obsługuje po prostu telefon. Co ciekawe, paruje się telefon tutaj e, głosowo, jak się okazuje, głosowo. Klimatyzacja manualna, czujnik deszczu, zmierzchu. Mógł być nawet tutaj w najlepszej wersji system multimedialny z Android Auto, czy też na przykład e, system antykolizyjny z radarem. No proszę, w takim Mitsubishi Space Starze.
Ciekawie. Bardzo ładnie wygląda tutaj kierownica, choć trzeba przyznać, że projekt deski rozdzielczej, szczególnie ten fragment, no to raczej takie auta dziewięćdziesiąte. O, tutaj trochę za późno, autobus chciał się, chciał wyjechać z wysepki, ale to nic. Ale sobie tutaj spokojniutko jedziemy. Możemy nawet przyspieszyć. O, Suzuki Celerio. Też jest to bardzo oszczędny samochód. Przecież nie wiem, czy występuje z automatyczną skrzynią biegów. No i też warto tutaj zaznaczyć, że skrzynia biegów w tym samochodzie C V T utrzymuje silnik na naprawdę niskich obrotach. No, oprogramowanie skrzyni biegów działa tutaj bardzo ciekawie, bo wydawałoby nam się, że są tutaj takie jakby trzy biegi skrzyni C V T. Gdy jedziemy delikatnie, jest tutaj wskaźnik eko, no to naprawdę silnik jest tutaj utrzymywany, no praktycznie do dwóch tysięcy obrotów przejeżdżamy sobie miasto. Jako że to jest skrzynia C V T, no to idealnie nam tutaj, e, dopasowuje, ile momentu obrotowego oraz koni mechanicznych potrzebujemy w danym momencie. I jadąc osiemdziesiąt kilometrów na godzinę jakoś obroty wynoszą tutaj jedynie tysiąc pięćset mniej więcej. Jest to bardzo nisko, jak na taki silnik, takie autko i taką prędkość. Bardzo spoko. Nie, no jedzie się sympatycznie, silnika prawie tutaj nie słychać. No tak troszeczkę słychać, wiadomo, ale nie jest to jakieś rażące. Jeśli ktoś tutaj by powiedział, że skrzynia C V T będzie wyć, to absolutnie nie. No jest to samochód słabszy niż przykładowo Prius. W ogóle jakie mamy zużycie paliwa? cztery i pół litra. Bardzo ładnie. Jest to słabszy samochód od Priusa, ale też lżejszy. I nawet ruszając nim bardziej dynamicznie, to wcale tutaj nie ma jakiegoś takiego ryku głośnego silnika, że nagle nam tutaj wskakuje na trzy cztery tysiące obrotów. Ale piesi tutaj na czerwonym drałują. No, kierowcom podniesiono mandaty w tym roku. Ale jak się okazuje, pieszym nie za bardzo. Chociaż też powinno się, no nie wiem, przejście przykładowo, no wysokie kary mają kierowcy, no to też powinni mieć piesi, żeby było sprawiedliwie. Powiedzmy za przejście takie na czerwonym. A w tym roku na bogato. Teraz z tysiąc osiemset złotych przykładowo. Czemu nie? No jest to przecież niebezpieczne. No nic, wjeżdżamy w ścisłe centrum miasta ze zużyciem paliwa cztery i dziewięć litra na sto kilometrów. Jedzie się całkiem ok.
W ogóle ten samochód, kurczę, no taka stara szkoła, sto procent J D M, nie mamy systemu start-stop. Jestem w ogóle pod wrażeniem, że tutaj jest takie niskie spalanie. Okej, jest tutaj malutki silnik, samochód ma wąskie opony, malutkie koła, no i jest po prostu lekki. Ale jeśli takie małe auto bez systemu start-stop ma automatyczną skrzynię bie-, skrzynię biegów, to te niskie zużycie paliwa wcale nie jest takie oczywiste, że będzie, e, super niskie. No tutaj skrzynia C V T do miasta naprawdę świetnie nadaje się do takiej jazdy, do tego samochodu. Wiadomo, nie jest to rajdówka, a auto po prostu do normalnego latania, ale po prostu jadę sobie ze wszystkimi. Wszystko jest ok. No zwróćcie uwagę, jak ja ruszam, no to praktycznie tutaj, no nie wiem, osiągam podczas ruszenia tysiąc siedemset obrotów, a potem obroty mi spadają tak na tysiąc dwieście, tysiąc czterysta. No i w sumie na takich obrotach sobie ciśniemy przez cały Szczecin. Jest bardzo, bardzo fajnie, sympatycznie. W ogóle zielone światło, jakaś zielona fala, elegancko, bardzo się cieszę. No cztery dziewięć litra na sto kilometrów, producent deklaruje pięć i dwa według norm N E F Z, czyli tych mniej realnych. Według W L T P pewnie wyszłoby tutaj z sześć litrów niby. No ale zobaczymy, pobijemy rekord tych bardziej oszukanych norm. O proszę bardzo, jaka złota szampańska Laguna jedynka, też Polift. Elegancki samochód. Coś na ten temat wiem. <clears throat> Jeśli chodzi o pracę zawieszenia w takim Space Starze, wiadomo, w segmencie A, nie wiadomo, zawsze różnych rzeczy możemy się spodziewać, takich negatywnych, ale jak się okazuje, zawieszenie przykładowo w porównaniu do Skody Citigo czy też Volkswagena Up z wykrzyknikiem, tutaj pracuje ciszej, ale za to układ kierowniczy działa tak, no według mnie troszeczkę w Citigo będzie lepszy. Jest tutaj dość precyzyjny i w ogóle, ale jest to jedna taka rzecz, że gdy skręcimy kierownicę, to ona tak do końca nam się nie centruje, tylko trzyma w bok. No ale tak po prostu chyba tutaj powinno być, no bo ten egzemplarz ma najechane zaledwie tysiąc trzysta kilometrów, także jest świeżo dotarty.
No i cóż, mam nadzieję, że też ma to wpływ na spalanie, że samochód ma już tyle przejechane, nie jest całkowicie nowy. No bo jak na razie średnie zużycie paliwa mamy tutaj no pięć zero równo, także bardzo nisko. Wyobraźcie sobie, jakby ten samochód miał system start-stop. Byłoby to niesamowite, bo by palił, no tutaj by miał z cztery i pół litra, myślę, na sto kilometrów, cztery sześć, coś takiego. Start-stop jest jaki jest, ale ogr-, ogranicza nam ten system zużycie paliwa. Powiem wam, dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok, a nie ma tutaj nawet filtra G P F. No prosty, taki prosty samochód. I jak się okazuje, jak tak czytałem opinię, no to też bardzo solidny, mega wdzięczny. Takie po prostu wozidełko małe do przemieszczania się z punktu A do punktu B. Bardzo ekonomicznie. Jeśli chodzi o koszty utrzymania, no też tutaj jest śmiech na sali, jeśli chodzi o koszty, jeśli nawet coś by nam się tutaj popsuło, chociaż wątpię, przecież to jest Mitsubishi według starej szkoły zrobione. No też koszty tutaj będą niskie, ubezpieczenie jest niskie, zużycie paliwa niskie, opony też tanie. No. Po co komu coś lepszego? No kurcze pieczone. Dobra, pięć zero i ciśniemy dalej przez Niebuszewo. No zaskakujące. Podjeżdżam tutaj pod górkę, naprawdę stromą górkę, prawie pięćdziesiąt kilometrów na godzinę i obroty nie przekło-, nie przekroczyły dwóch tysięcy, a przecież to jest silnik wolno ssący, ma zaledwie sto dwa niutonometry, a proszę bardzo, jak wydajnie sobie z nich korzysta dzięki tej skrzyni biegów. Jak dla mnie bardzo fajnie, że tutaj jest skrzynia C V T, a nie coś takiego jak na przykład, no dajmy na to, no taki kwaśny agrest w postaci skrzyni biegów zautomatyz-, zautomatyzowanej jest na przykład właśnie chyba w Volkswagenie Up czy Citigo było coś takiego, nie było tam hydrokinetyka ani jakiegoś D S G, chyba że to była wersja chyba, mm, T S I, ale w takim M P I normalnym, który by mógł konkurować właśnie z takim Mitsubishi. No to był tam chyba półautomat właśnie. We Fiacie pięćset też mamy półautomat. Jak dobrze wiemy, do miasta no nadaje, lepszy tutaj będzie jakiś automat, jakikolwiek, czy półautomat niż manual. Po prostu jedzie się wygodniej i tyle.
No jak na razie średnie zużycie paliwa pięć i trzy litra. Myślę, że jak tutaj zatrzymamy się na światłach, może nam skoczyć do pięć i cztery i to będzie najwyższy wynik na naszej trasie pomiarowej, jaki zobaczymy na komputerze pokładowym. No później będzie już tylko lepiej, no bo tutaj wspinaliśmy się pod górę, teraz wiadomo będzie z górki, bo zawsze gdy jest pod górkę, to zawsze później będzie z górki. Ciśniemy dalej. Myślę, że widzimy się już na moście Brdowskim. Jeszcze tutaj dodam, że tak jeżdżąc tym autem, okej, gdy stajemy sobie nim na światłach, no to delikatnie czujemy tutaj takie mrowienie. No nie jest to może poziom jakiegoś jeden zero T S I trzycylindrowego, czy tam jeden zero EcoBoosta, ale jak na taki prosty silniczek jest spoko. Wcale on nam tutaj nawet nie wyje. No to przejeżdżamy przez most Brdowski, przepisowe czterdzieści kilometrów na godzinę, bo takie jest przecież tutaj ograniczenie. No przecież powinniśmy jeździć przepisowo. Tym bardziej, że teraz takie są mandaty, że kurczę, no mi to aż zryło beret, jak się obudziłem pierwszego stycznia i o tym pomyślałem, to aż mnie trochę zemdliło. Ale w sumie pomyślałem też, że jeśli jeździ się przepisowo, no to też z drugiej strony nie ma co się aż tak tego bać. No dobra, zatrzymujemy się tutaj, no i zobaczmy, jakie jest wskazanie komputera pokładowego. No to co? To średnie zużycie paliwa w cyklu miejskim wyszło nam cztery i dziewięć litra na sto kilometrów. No naprawdę, aż jestem trochę zdumiony, bo przecież producenci ciągle ścigają się ze swoimi wprowadzanymi ekofeature'ami, by samochody były jak najbardziej ekonomiczne. A tutaj proszę, wolno ssąca jednostka benzynowa ze skrzynią C V T, wprawdzie trzycylindrowa, ale jeden dwa, siedemdziesiąt jeden koni na miasto i tak styka. Ale bez systemu start-stop, bez filtra cząstek stałych, jest to nawet jednostka na pośrednim wtrysku. I proszę, niecałe pięć litrów na sto kilometrów, zeszliśmy niżej niż deklaruje producent. No chociaż przyznam, aż takich strasznych korków nie było, nie wiem jaka średnia prędkość nam wyszła, bo komputer pokaz-, pokładowy nam takowej nie pokazuje. No wyliczę ją wam dla was po prostu z nagrania. W każdym razie wynik wyszedł nam naprawdę bardzo ładny i myślę, że w tym odcinku byłoby to na tyle. Jak zawsze tabelkę z pomiarami z innych testów moich ekodrivingowych macie podaną w opisie filmu, jest uploadowana, możecie sobie porównać spalanie takiego Mitsubishi Space Stara, w jakim miejscu on się uplasował w mojej tabeli. Ja się Was pozdrawiam i życzę wszystkiego najlepszego w nowym roku. Do zobaczenia w jakimś kolejnym filmie. Na razie.